Gala Bohaterów. Niezwykle ciekawa forma upamiętniająca często zapomniane nazwiska, niezwykłe osobowości z różnych dziedzin życia, które w naszej pomorskiej społeczności odgrały bardzo ważną rolę. Nasza firma wspiera różne inicjatywy społeczne i tutaj razem z Towarzystwem Lokomotywa, która prowadzi na co dzień szkołę i przedszkole, robimy już trzeci raz taką galę. Gala Bohaterów jest kontynuacją Gali Wiedeńskiej, czyli coś dla sztuki, coś dla serca, coś dla ducha.
Powinniśmy tym wydarzeniem oddać hołd, dziękując za to, że żyjemy w wolnym kraju.
Uczestniczyć warto z kilku powodów. Przede wszystkim można się świetnie rozerwać, wyjść do filharmonii. Jakże często ludzie w Gdańsku zapominają, że mamy taki fantastyczny europejski obiekt, jakim jest właśnie Filharmonia Gdańska. Jest to świetny koncert. Bardzo zachęcam do uczestnictwa w Gali Bohaterów w przyszłym roku.